Siemanko, z tej strony Crazy Sumo i jest jak zwykle ze mną.
mister Bebiko i to jest u mnie trzeci, a u niego czwarty odcinek.
No tak, bo Biko miał problemy z kompem i frapsem, więc e, jemu jeden film się nie nagrał. E, <laughs> Jego film
No e, ty gejuchu. Przestań!
<laughs> Jego film się nie nagrał, więc e, no więc u mnie jest cztery, a u, a u niego jest trzy. I, ale y, u mnie jest trze- odcinek trzeci jest u mnie na kanale.
Ej, Sumo, może zbudujemy teraz magazyn?
Stabili... No właśnie to mam zamiar zrobić. Więc to będzie ustabilizowane.
Czekaj, to gdzie będą schody do tego? Gdzieś tu.
Czekaj. Bo ja chcę zrobić coś fajnego, tylko jak to będzie. E, e, ja chcę mieć własną sypialnię.
To ty będziesz mieszkał w piwnicy.
A, mhm.
Dobra, po prostu będziesz miał łóżko, daj od mojego.
Czekaj, jak to się robiło? Ja chcę łóżko piętrowe zrobić. Czekaj, jak to się robiło?
Sumo.
Coś kojarzę, tylko czekaj, nie wiem co. Coś kojarzę, ale nie wiem co. Dobra, mm, a i za chwilę coś powiem, tylko chwilkę.
Tylko musisz się przemyśleć to z własnymi myślami.
Mm,
A, co powiecie, żebym nagrywał serię z Cry of Fear? Taki horror. Kto do mnie pisze?
nie wiem, do mnie też ktoś pisze.
Alan.
Nie.
Ten idiot.
Się go boję. Dobra. E, nic nie mówię.
No co on tu pisze?
No!
Jakie Neo?
Jakie coś stanęło. Lol. Dobra, ja się biorę na niepodło- na niewidoczny.
Ja jestem niewidoczny i tak to przychodzi.
Dobra. Nie wiem, nie będzie mi coś już może tego. Dobra, nieważne. A no. No dobra. Okej. Eee, co to jest cztery, tak? Czyli raz, dwa, trzy i cztery. He, co ja zrobiłem? Dobra, chwila.
O, teraz ktoś do mnie na fejsie pisze.
No! Dobra, ee, więc, więc, więc miałem powiedzieć, że...
Fajnie.
Ee, więc czekaj, bo ja miałem, ja miałem coś powiedzieć, ale nie wiem co. Ło, jaki designik ładny.
Tutaj będzie taka szyba na świat.
Okej. Ło, jaki designik mam tutaj. Dobra.
Sumo i rosyjski design.
Patrz, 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 patrz. Patrz.
Się boję zobaczyć.
<laughs> No, bój się, bój się.
No pokaż.
Dobra.
Sumo!
No zostaw, to jest moje. To jest ze swoim.
Osz...
Działa, działa.
Oszpecasz nam dom.
Dobra, nieważne, ty jesteś ze swoim, jak chcesz. Dobra. Ja tak, ja miałem powiedzieć, że zrobiliśmy już schody, które wychodzą nam z domku. O tam, tylko że one są takie prowizoryczne, więc będą jeszcze dorabiane. Znaczy, będzie dorabiany poręcz i tak dalej, to w innych odcinkach. Um, I co ja miałem powiedzieć? Yy, a, yy, idę do Biko robić magazyn. Biko, masz y, ten, yy, żelazne rzeczy?
Tak.
No dobrze, bo ja muszę sobie zrobić. Znaczy, muszę sobie kilof zrobić, bo wszystko inne żelazo mamy.
Tutaj w tym magazynie będzie też enchant i piecykarnia.
Właśnie, będzie enchant i piecykarnia, tylko na enchant trzeba znaleźć. No coś ty zrobił! A, bo to będzie taki, takie szkło, tak?
No.
A, szpanik. Szpanik będzie.
Ja tutaj... O kurde.
Ej, no co ty dirtem to robisz? Dobra.
No nie!
Kurde.
Sorry. No! Jaki lamus! Zaraz... No! Sumo mnie z rozmowy wyrzuciło.
Jesteś?
No, ale mnie roz, z rozmowy wyrzuciło.
Jezu, ci te barany są takie...
Jak mi się znowu ska jak mi się znowu Skype nagrał, to ja ich zabiję.
Właśnie.
Jeszcze lagi przy nich mam.
No właśnie, jeszcze przez nich radzi. Dobra, przepraszamy za tych idiotów. Jacyś idioci nam na Skype'ie, na Skype'a nas są.
To wina Alana. Tak.
Dobra, nieważne.
Unsub, masowy unsub Alana, Alan, Alanowego showa. No co ty robisz?
Dobra, ja, ja będę robił te mm, szkło. A, lak. Dobra. Um, jestem głodny. A chatka zapowiada się już znakomicie. No i nie wiem, co tu mam więcej do gadania. Chyba muzyczka coś tutaj pomoże, co nie? A i tak, to w kwestii intro. Intro. O ile Kwaśny już zrobił intro, będzie intro. Będzie intro, bo Kwaśny jest fajny. Więc zrobił intro i dla mnie, i dla niego. Więc filmy będą montowane z intro i z muzyczką. Nie wiem, Kwaśny, u ciebie będzie muzyczka, czy nie?
Będzie większy, bo muzyczka też będzie.
No to dobrze. Już się bałem, że nie będzie.
Ja nie wiem, co tu robię. My tu tak na bogato wszystko budujemy.
No właśnie, taki, taki szpanik bogaty.
Ja nie wiem, zrobię trochę piecyków.
No, oddaj.
Weź to sobie, chodź w tyłek.
Dobra.
Ale laga złapałem chwilowego.
Co mnie tak klatkuje?
<laughs> Co ty zrobiłeś?
Jak ninja.
Ninja Hacker Pro Tricker, y, coś tam. Bo akurat sześć mam. Dobra. No, zapowiada się bogato ta nasza willa.
Ale mam lagi.
No, bo mam laga. No ja nie mogę. Pewnie za chwilę ci zadzwonią.
No. Bo, bo te lagi są takie podejrzane.
Mogę się założyć. No właśnie, jest takie podejrzane.
Mam cztery F P S, lol.
Ja mam, czekaj, ja mam dwadzieścia pięć, ale laguje mi.
Mi też tak co chwilę...
Dobra. Znaczy na filmie nie będzie tego widać, ale ogólnie mi laguje.
No, na filmie nie będzie tego widać, jak zwykle.
Jak nagrywam. Uuu, jaka piecykarnia.
Tylko muszę dorobić jeszcze dwa piecyki.
A ja wiem, ja zrobię, ja zrobię pod, z podłogi, znaczy podłoga to będzie crafting, craftingi.
Spoko, może być.
Takie wiesz, takie, takie odlotowe. No skoro na bogato, to już zahulałem, za, zahu, no,
Sumo, nie mam jeszcze tylu craftingów. Przestań.
zahulałem się, mamy trzynaście.
Prze...
No przestań, ma, mamy trzynaście!
Dobra, to zrób trzy. Pa, jak, jak to, to będzie willa ala coś tam.
Będzie willa la Crazy i e, Biko. <laughs> Właśnie.
A, jak będzie dziesiąty odcinek, po, to podeślę dwa, dwa save'a.
Właśnie, jeżeli będzie, jeżeli chcecie takiego save'a, bo save przyznam, że jest znakomity. N P C-ty, ładne biomy, fajne górki. Jeżeli chcecie se, znaczy, jeżeli chcecie save'a, mogę wam w dziesiątym odcinku wysłać. I kwaśny chyba też.
No, no.
Tylko. Prawda? Bo, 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 bo. O, lak. Dobra, jeden F P S i już więcej.
Też mi co chwilę spadają F P S-y.
O, teraz, a teraz mi się polepszył F P S.
Mi też.
Dobra, dobra, koniec F P S. Weź tam wypełniaj. E, zapowiada się naprawdę ekstrem, ekstrem bogato.
Ale ta podłoga <laughs> śmiesznie wygląda z tymi craftingami.
No, ale weź nie zużywaj za dużo drewna, bo będzie źle. szesnaście craftingów. Mówię, oszczędzaj drewno.
szesnaście craftingów. To są stoły rzemieślnicze, a nie craftingi.
O. <laughs> No teraz będziesz się angielskiego czepiał. Polaku. <laughs> Przypomniała mi się lekcja angielskiego.
Albo rzeczy... Która?
Ta z tą tą. <laughs> Z Virginią. E, ty Polaku. Dobra, jeżeli ludzie wiecie, o co chodzi, to, to lajka dajcie. Jeżeli, albo komentarz dajcie.
Yy, ile masz craftingów jeszcze?
Dwa.
Kurde!
Jednego brakuje.
To ja pobiegnę po jednego jeszcze. Bo tutaj chyba mamy jednego położonego. No mamy. Wydanie. Tutaj będzie tak wszystko pięknie umeblowane.
Ej, trzeba jeszcze tutaj.
Musi być symetryczny. Ja się cepę, ja strasznie się czepiam symetrii.
To jeszcze...
Wiecie.
Jezu.
Piecyki i dwa... Trzeba jeszcze trzy craftingi.
Trzy piecyki jeszcze. Też. O, dobra, ja sobie coś wiem.
Czekaj, mam crafting. Ej, idę zrobić piecyk, a ty sobie craftingi są.
Już skleroza cię łapie, serio. Patrzcie, jaki piękny widok. Krowy, owce, czarek.
<laughs> Nie przesadzaj z tym pięknym widokiem. Pięknym. <laughs> Eee, lol.
Trzech. Do, no i co jeszcze można zrobić w tym odcinku? Zbudowaliśmy jak na razie zarysy.
Ja zasadzę grzyby.
<laughs> Nielegalna hodowla.
Problem. Lubię grzyby.
No, to akurat wiem.
Grzyby są ładne. Jeżeli macie coś do moich grzybów, to...
Łapka w górę.
<laughs>
Ej, Sum, masz y, kamienne półpłytki? Y, płytki?
Nie.
Y, klocki.
Nie. Klocki.
Klocuch dwanaście. Klocucho recenzje.
Można tak zrobić? E, lol, można użyć paru rodzajów drewna, żeby crafting zrobić, lol.
No, ław, wow. Sumo jesteś spostrzegawczy.
Bo... Bo... No. Dobra, czaj. Mamy glinę?
Nie.
Mamy chyba.
Trochę.
Przynajmniej ja miałem.
Trochę mamy.
Mamy, mamy glinę. Ja chcę doniczki zrobić.
Ale trochę.
Skoro na bogate, to już do, trzeba doniczki też zrobić. Ja muszę przepalić.
O, tu schody robię.
A, y, jeżeli nie wiecie, jak się robi doniczkę, y, wie, y, na przykład...
Macie, macie mini poradnik.
Właśnie, macie mini poradnik. Ja za chwilę zrobię doniczki. To się robi tak jak wiadro, tylko że materiał to cegła. Cegła, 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 cegła.
Cegły su moje.
Koniec. Co?
Nic, nic, nic.
Nie, nic, nic. Strasznie głupa pali.
Ta głupa chciałbyś. Dobra, idziemy do łóżek.
Nie, nie chciałbym. Dobrze, ale... O, ja w moim wygodnym biurze sobie usiadłem. Dobra. Ale wygodnie.
<laughs> Coś cię wal-, coś cię walnęło.
Co? Nie?
Tak.
Walnęło mnie, ty mnie walnąłeś.
O jest.
Krowa. Dobra. Z crafting jest lepiej.
Kurde, ktoś do mnie na... Y,
I tak się robi właśnie ten, doniczkę. Um, doniczka będzie miała... O, tak się ją wkłada.
jabłko w środku.
W środku powstaje grzybek.
No!
No sorry, Jeżo. Przyciski mi się pomyliły.
Tak, mhm.
Chciałem ci jabłko do doniczki włożyć, ale nie miałem.
Tak.
No zobaczycie na filmie. Zobaczycie na filmie.
Dobra. Czekaj. Lol, postawiłem na craftingu doniczkę.
Wow. O, dzięki.
Oddawaj!
Ha, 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 ha. Bo jak ja nie będę miał tej doniczki, to nikt nie będzie jej miał. A. Gdzie ona?
<laughs> No leć po nią teraz.
Nie.
Leć!
Przestań!
Dobrze.
Bo jak, jak cię tym mieczem patnę, to nie wstaniesz.
A! Dobra, wstanę, wstanę. Nie, nie wstanę, nie wstanę. Dobra, dobra, dobra.
Pajek leci. Idę po expa. Mam rzeczy.
No Biko oddaj.
Mam rzeczy.
No, otanko.
Zobaczę, co mi się, zobaczę, co mi się należy, a co tobie. Wiesz, że mam miecz?
No i co z tego?
No dobra, oddam ci, będę takim... Ty, ja nie mam twojej zbroi.
Aha.
Masz. No ja nie mam twojej zbroi.
Aha. A no tu leży. Tu leży spodenki.
A ja nie mam twojej klatki.
Nie, nie, nie miałem czapki, ja miałem tylko klatkę.
Ej, no, no nie, ma, nie mam twojej klatki.
O, tam jest klata! I mój miecz.
Ej, dobra, dam ci twoje rzeczy.
Ja.
To było twoje. To było twoje.
Dawaj.
To było twoje. No i ma kamienny cegły, jaki agent.
No. Nie grzyby Rafał.
Masz to.
Grzyby Rafał.
To. To.
Szybciej.
Już.
Tam, hmm. Miałem pięć razy więcej.
Dobra, masz jeszcze żelazo. Więcej ci... Co to za dyrt?
No, to jest takie... Oj, później to naprawię.
Grifuj to.
Później.
Ty, my mamy nasiona arbuza. Zapomniałem.
Brawo, to jest moje.
To jest moje, ja to znalazłem w kopalni.
No, tak znalazłeś w kopalni. E, miałem to w ekwipunku.
No bo ja to odkładam do skrzyni.
Ej, oddawaj doniczkę.
Nie mam.
Nie, mhm.
No nie mam. Przecież ja ją wyrzuciłem przez okno.
No ogarnij się i mnie nie...
Chciałem ci pokazać, że tam gdzieś leży. No tak. Bełt, up, bełt, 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 bełt. Może kończymy ten odcinek już.
Nie, weź jeszcze.
Co ty chcesz tu jeszcze robić? No.
Coś.
Piwnica jak z Mordoru.
Okej, tu jeszcze jedną doniczkę.
I dawaj, zróbmy ten odcinek. Szybko wrzucimy go na YouTube i w następnym zrobimy coś epickiego.
No, po co? Można wstawić budowę.
Dobra, dawaj, kończmy. To się na... Później jeszcze ci coś powiem. Dobra, trzy.
Czekaj, jeszcze nie, czekaj, bo ja muszę sobie doniczkę ustawić. Albo czekaj, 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 czekaj. Trzeba znaleźć na to jakieś interesowne miejsce.
Masz. Działa tak jak doniczka.
Czekaj.
Połóż tu.
Nie, to nie działa tak doniczka. Czekaj. Zastanawiam się, gdzie to dać.
Byle gdzie.
Czekaj, już mam pomysł. Mam pomysł.
To jest taka bardziej piwnica, a nie.
Będzie na naszym świętym koblu. No! Ej, skąd masz dek? No ogarnij się!
To brzydko wygląda.
Masz problem.
Nie wiem.
Nie, mamy teraz zadanie. O, patrz, jakie ładne zastosowanie. W środku będzie grzyb, grzyb rafał. <gasps> Jaki piękny! Patrz, jaki piękny grzyb Rafał.
Pokaż. No fajnie. Ja mam na to inne miejsce.
To inne. Przepraszam. Jak to inne? No bo czekaj, to będzie drzewo. Drzewo. <gasps> Jakie piękne.
Gdzie ty jesteś?
Jakie piękne drzewo. Mhm.
No nie. Znowu dzwonią.
Dobra. E, więc, e, tak. E, Daduś mi w- do pokoju po raz drugi. Więc ja się z wami żegnam. To był MultiSurvival Strasznym.
No.